I teraz pewnie po przeciwnej stronie, jak to zwykle bywa, jest ten zjazd. No. Nie rozdzielajcie się tak, żebym usiadł na waszych plecach. Nie tak! A to szuje, szumowiny wredne. No. Wypad, wypad. Z drogi. Śledzie głupie. Ha, brawo. Widzisz, nie zadziera się z Tomkiem, bo jak się z Tomkiem zadziera, to nic cię nie uratuje. Dobra, jestem już blisko, jestem już blisko, jestem blisko. Spadaj! Uff. No. Wybaczcie, że tak się stresuję, ale nie chciałbym znów loadować. I loadować, i loadować w nieskończoność. Dobra. Tu już byliśmy, pamiętacie to, nie? Tu byliśmy przed chwilą nawet. No ale jeszcze raz się, się tam e, przejdziemy. Mamy granat, jak fajnie. Schowaj się. Zaraz, czy ja w dobre miejsce poszedłem, czy znowu w złe? Znam już odpowiedź. Dobra, nie będzie mi ten nóż potrzebny. Nie będzie mi ten nóż potrzebny. Powiedziałem, że znam odpowiedź. Zaraz, którędy się przechodziłem? Przecież dopiero to robiłem. Dopiero to robiłeś, baranie. Nie tędy. Czy może być głupsze i mniej pamiętliwe stworzenie od ciebie? <clears throat> To musi być tu. Musi być tu nad głazem. I nawet nie waż mi mówić, że źle powiedziałem. No, dobra nasza, tylko nie spadnij. Bo jak spadniesz, to nie będzie już żadnego zagrajmy z tej gry. Nigdy. To projekt będzie anulowany. Ale teraz odpalając grę po tylu latach, mogę powiedzieć, że jest rewelacyjna. Taka spora dawka przygody, zręczności, gdyby tylko sterowanie było właśnie do przyjęcia, a nie jest do przyjęcia, to byłaby rewelacja, a tak. A tak jest rewelacja, ale z beznadziejnym sterowaniem.
No i teraz misiak. A czy ty wiesz, misiaku, co ja dla ciebie przygotowałem? Co dostaniesz od tatusia? Nie wiesz? Proszę. Żyję, no. Jeszcze żyję. Już niedługo. No. Sam granat nie wystarczył, ale jeden strzał. I pożegnaliśmy misia. Ojej, znów to samo pytanie. Znam odpowiedź na nie. Zresztą nie wiem, czy jakbym cokolwiek innego wpisał, to czy by mi przyjęło. Bo nie patrzyłem do żadnej instrukcji. O nie! Wyjec pospolity. Uff. Udało się. A co teraz czeka następne zagrożenie? O nie, ptak! Ej, nie w głowę! Czy ty nie masz litości? Ej, to już przestało być śmieszne dawno. Skurczybyk. To mi się nie podobało, no. Nie podobało się. W ogóle nikt mnie tu nie szanuje. Wszyscy mnie atakują. A jak... A jak już ktoś jest dla mnie dobry, to oczywiście chce czegoś w zamian. Smutny los trapera w tym świecie. Nie, nie, nie chcę was znać, nie chcę was widzieć. Tyle, czy jeszcze jeden wyskoczy? Wystarczy was. Wystarczy was, powiedziałem. Uciekł. Normalnie zwiał. Co za tchórz. A, to są ci wojownicy polegli. Oto groby wojowników odpoczywają, wznoszą się ku niebu. A my ogrzejemy się, ogrzaliśmy się po, przy ognisku, bo jak widzimy śnieg, mroźna aura. Kolejni wielcy wojownicy polegli. Jeszcze? Nie, no nie, no nie, nie, nie. No nie, no dwu, dwa naraz. Wybaczcie, ale to jest przesada. To jest przesada. O, świetnie. Brawo dla tego pana. Plus, plus pięć za spryt. Wracamy.
Plus pięć za spryt, plus dziesięć za inteligencję. No, no nie mam, nie mam słów. Nie mam słów. Przecież do zlikwidowania tego wilka jest potrzebny srebrny nabój, który zostawiłem tam gdzieś przed kopalnią. A ruszyłem tu swój odwłok teraz zupełnie niepotrzebnie. Jeszcze dałem się... Dałem się pogryźć jakiejś sowie czy podrapać. Sowie, no orzeł czy sowa, nie wiem. Nieważne. Tak, widzicie teraz zupełnie niespodziewanie ten ekran, a co on oznacza? Ano to, że wyciąłem tutaj fragment bez żadnych skrupułów. Fragment, podczas którego wracam po nabój. Idę w jedną i w drugą stronę, bo nie było sensu was męczyć oglądaniem jakiejś, jakiegoś chodzonego, nie? Bo jaki to by miało sens? Po prostu zawaliłem sprawę. Nie pomyśl-, nie przemyślałem dobrze pewnych rzeczy. No. Więc dlaczego wy macie ponosić za to karę? Tak jest, save się przyda. No i teraz kluczowa sprawa. Ładujemy broń F dwa. Tym srebrnym nabojem mamy tylko jeden strzał. I on musi być skuteczny, albo czeka nas śmierć. Teraz trzeba działać szybko. Udało się. Widzicie, ten skok wilka mógł nas... Mogliśmy przypłacić stratą życia. Ponieważ została nam jedna cała butelka, a już praktycznie nic złego nam się stać nie może, oprócz spływu, to ja ją zużyję. Ostatni spływ. Oby udany. Ale mamy tyle energii, że możemy ją tracić i tracić i tracić i ciągle przeżyjemy. A ja tracić jej nie zamierzam, chyba że taki mnie szubrawiec zdenerwuje. Spadaj stąd. No. Siadłem ci na plecach, frajerze. I że jesteś taki głupi, aż nie wierzę. Dobra, teraz to ja się z wami pobawię. Spływać mi stąd. Dobra, bo jeszcze i stracę tę niewielką część energii, jaka mi została. Dobra, zbliżam się do lądu. Jeszcze żyjesz? Ups. Dobra, tu będzie głaz.
Dobra, spadaj stąd. O, sobie pozwoliłem na stratę dużej ilości energii. No, ale to już końcówka, więc mogłem się pobawić z nimi i poprzepychać ich. Czołem, wodzu. No coś ty taki nieprzyjazny, mówimy ci, że jesteśmy pokojowo nastawieni. Cześć, cześć. Smutny. No nic. F sześć, F siedem i F sześć. Proszę, no to twój naszyjnik. Zniknął, więc to był jakiś duch. Otwiera się przed nami grota. Cel naszej wędrówki, cel naszej wyprawy. Kopalnia złota. Tak. Tak wielkie te grudki jak twoja pięść. Rosły tutaj jak, czy rosną tutaj jak grzyby. Zajęło mi miesiąc, żeby to wszystko, no, sobie wyczyścić, przyswoić, no, cokolwiek. Ożeniłem się z dwoma księżycami, córką wodza. I założyłem Starą Bety, najbardziej znane centrum wymiany, no coś takiego, w regionie. Byłem najszczęśliwszym i najbogatszym człowiekiem w Colorado. Życie było naprawdę warte życia. No. I koniec. Widzimy odłożona broń, odłożona czapka trapera. Jesteśmy bogaci, szczęśliwi, mamy piękną żonę. Choć nie wiem, czy jest piękna, bo jej nie widziałem na oczy. Ale trzeba zaufać, że jest piękna. I tyle. To było Colorado. To była gra studia Silmarils, nieistniejącego już niestety. Mam nadzieję, że gra wam się spodobała. Taki trochę mój komentarz mógł, mógł wprowadzić trochę zamieszania, bo też, bo też moje podejście do gry było pełne, no może nie pełne, bo nie poszło mi tak tragicznie, ale zawierało kilka wpadek i to dość, dość poważnych wpadek. Może niektóre z nich wytnę, żeby nie, żebyście nie tracili czasu na oglądanie takich wtop, bo po co? Tyle, no mam nadzieję, że była to miła odmiana od przygodówek. Tutaj są pewne elementy przygodowe, ale to jest generalnie zręcznościówka. No i mam nadzieję, że, że wam się podobało, nie wiem. Może jeszcze w przyszłości podobne projekty się pojawią. Zobaczymy. Tymczasem hej, do usłyszenia, cześć.